Cześć kochani! Dzisiaj taki temat em, niepełnosprawność i jak pomagać osobom z niepełnosprawnością. E, są różne e, niepełnosprawności, które w ogóle nie widać. Na przykład u mnie nie widać, że mam jakąś niepełnosprawność. E, bo moje choroby są takie jakby niewidoczne. Choruję na padaczkę, schizofrenię i tyle. A jak pomóc takiej osobie, która jest widoczna po prostu taka choroba, na przykład porażenie mózgowe, które, których, które osoby widziałam, moja, ma, moja mama właśnie uczy takie osoby, z autystyczne na przykład jeszcze uczy. Moja mama właśnie ma zajęcia z tymi dzieciakami i za, za, czasami właśnie robi jakieś takie manu-, manualne rzeczy, jakieś karteczki, domki, um, um, no. Wystarczy też nawet taka rehabilitacja, na przykład jak ma ktoś jakieś porażenie mózgowe właśnie tak ściśnięte, to można jakoś tak jakąś piłkę mieć i tak próbować, żeby ta osoba tak ją próbowała złapać, bo na przykład jedna ręka jest sprawniejsza. No. Jakieś puzzle piankowe też mogą być dla takie, takie osoby. A jeśli chodzi o osoby takie typu zdrowsze, tak jak ja, które chcą pracować, a ja ogólnie nie pracuję, powinny mieć takie, taką em, pracę, bo właśnie się uspołecznia, uspołeczniają i też to jest taka jakaś forma em, re, rehabilitacji. Em, po prostu tym więcej z innymi osobami, tym lepiej po prostu. Ja tak, ja w ogóle jestem taka aktywna. W M D K-u mnie wszyscy znają, chodzę tam na zajęcia już dziesięć lat. No, w styczniu będzie leciało już jedenasty rok. Czy dziesiąty? Nie, dziesiąty, dobrze mówię. W kwietniu mam właśnie jubileusz, chcę zrobić.
No i po prostu takie osoby powinny korzystać z jakich, jakichś dodatkowych zajęć, jakieś fundacje znaleźć właśnie, by spotykać się osobami takimi jak one. Ja właśnie w gimnazjum zapisałam się do tego M D K u, ponieważ chciałam tam spróbować swoich sił. A że przechodziłam tam obok tego M D K u, to poszłam. No i się zapisałam i pamiętam moje pierwsze y, początki, jak zaczynałam śpiewać. Nie było to najlepsze, bo w ogóle dykcja, w ogóle emisja głosu, nic, nic, kompletnie było. Śpiewałam tak jakby na wdechu. No, a teraz dobrze mi idzie. Choć czasami bywają takie rzeczy, że, że dykcyjnie trochę tak słabiej, ale idzie mi dobrze. Niektórzy nawet płaczą na moich koncertach, bo tak wzruszająco śpiewam. Pamiętam, kiedyś miałam koncert w szkole, tam gdzie kiedyś się uczyłam specjalnej. Śpiewałam list do matki. Moja mama była na tym. Ja sobie tak, tak wyobrażałam to wszystko. No i poszły emocje. E, no i jedna pani, e, to, którą bardzo pozdrawiam, jeśli to ogląda. No, pozdrawiam właśnie ją. E, która mm, dawała e, chusteczki wszystkim mamom, e, bo tak wszystkie roz, się rozpłakały. Mm. Co tu jeszcze mi powiedzieć? Po prostu żyć pełnią życia. Być sobą. Szukać siebie. I już.
Takie osoby powinny też mieć pracę, a nie tylko siedzieć w domu. Przez wakacje w ogóle nie chciało mi się nic, ale jakoś się zmotywowałam i zaczęłam robić figurki takie z masy papierowej i to też taka forma rehabilitacji. Przy tym ćwiczę moje re-, palce, ręce. No. Ostatnio w ogóle tak próbuję coś stworzyć. Nie wiem, czy to będzie widać, ale pokażę Wam moją żabkę. Taką właśnie żabkę zrobiłam ostatnio. Tu ma oczy takie czarne, wystające. Trzeba ćwiczyć. To pa. Miłego dnia.